Z Kasią. Trzeba się zapytać tego.
Patrz, włączona i się nagrywa.
Kasia, to zapytaj się.
Dobra.
Nie.
Super. Aha, dobra.
A czy Oliwka mała też może lecieć?
No rzeczy mnie.
Dobra.
To w takim razie z kimś dorosłym oczywiście.
No tak, no oczywiście.
Lecisz?
Tak. Czekaj, pomogę ci.
No.
Może, Oliwka! Oliwka, może! Ja już wejdę w to.
Wejdziesz?
No.
Dobrze.
Co ja mam robić? Tak jakbym sama leciała?
Tak. Tak jak będziesz sama leciała. Nic. Nic nie trzeba robić. Czekaj chwilę.
Ciekawe, co tam się nagrało. A ja lądowałem z telefonem w ręce, nie zdążyłem go schować.
A. Czekaj. Dobra. Wpierw ma ten, chodź Wero, podpięta, tak?
Już myślę, kurwa, chuj, rzucić go.
A bo ty będziesz za Wero podpięta.
Nie, bo to trzeba patrzeć, kurczę, jak te taśmy, bo zaraz przekręcacie, to będą latać na Aha.
Jedny dla mnie. U mnie sprawdzam.
To co?
Nie, nic.
Nie mam telefonu, chociaż ja nic nie.
Potrzebny?
Tutaj, tutaj trzymaj, tutaj. O, te żółte trzymaj.
Od spodu.
Te żarcie lepiej.
No, tutaj coś. Tylko zresztą należy się to ostrożnie, żeby wchodzić.
Naciągniesz, ja postawię.
Sam postawisz?
Czyli my będziemy tak jak Artek z naciągnięcia i nas od razu do góry, tak?
Powinno tak być. A jak trzeba będzie parę kroków dać, to tak.
To zrobimy, tak.
Do góry ręce wtedy.
To ja wcześniej czaszkę postawię, to pan będzie trzymał linę.
Dobra.
Tam nie poleciały.
Do góry ręce. Do góry ręce. Do góry, do góry, do góry. Okej.
<laughs>
I go!
Wyżej? No bo ja lżejsza! Nie, nie spadnę.
Boję się dużo.
Dużo wyżej, co? Jeszcze przekręcimy się trochę.
Ja się boję, że to właśnie spadnie.
<laughs> Nie, będzie dobrze.
Ale to wygląda, jakby to spadało gdzieś tam. Zobacz, co się tutaj
No, z tego. Woda tutaj pomiędzy.
Ups, lądujemy.
Nie, jeszcze pójdziemy do góry. Leciutko. <laughs> Nie, pan bardzo ładnie ląduje. Wiesz, bo my jesteśmy lżejsi i mamy trochę lżej lądowanie. I patrz, i na nóżki będziemy zaraz, na nóżkach.
Uuu, bardzo lekko.
Patrz, hops. O!
Au.
<laughs> Nie było źle, co?
Uwaga. Już.
O!
To ja zostawiam, a ty wracam. Próbuję. Jak tam ślizgiem?
Super!
Tam nie pojechać.
O, strasznie wysoko.
Wysoko, nie? Fajnie.
To nie ta linka.
Dobrze jest.
Oj. Kto teraz?
A wujek sobie leci chyba. Wujek chce sobie polatać jeszcze. Ale to fajnie wygląda. Takie dziwne to życie.
Spoko.
Dobra, to chodź.
A nawet upadek na tyłek, nic nie czuć w ogóle.
To chodź. To chodź, Kasia, polecisz.
Jeszcze będzie z nią?
Tak.
No, dobra.
Chodź.
No, ona nie... Kasperek.
Tatuś poleci, tak?
Nie, tatuś nie leci.
A tatuś co?
Tatuś stracha jakiegoś ma.
Kurczę, tatusie to...
Ona lepiej niż ja.
O, to, ale. Co prosimy?
Weźcie, zapnijcie, bo ja tu nie wiem, czy tak, czy tak. Z Kasią poleci, tak? Dziewczyna się nie bała, to Oliwka też druga.
O!
Trzymasz i za to będziesz tylko trzymała. Za nic więcej, okej?
Wyżej nie, wyżej nie.
Okej? Nie boisz się, Oliwia?
Chodź, zdjęcie zrobimy razem.
Oliwka z Kasią.
Ciocią zrób.
Odwróć się, Oliwia. Do pana.
Dobra, zapinamy.
Tutaj chodź, tutaj wejdź. O, stań.
To chodź tam od razu, żeby wiesz. Zapinajcie najpierw dorosłych, a później dzieci.
Aha.
Muszę przytrzymać.
Dobrze, zobacz, dobrze, poczekaj, czekaj, się nie przekręciło coś.
Czekaj.
Z przodu, tak?
Jest.
Zapięta Oliwka dobrze wszystko?
Nie, a nie, Oliwka jeszcze nie.
Dobra.
Nie odpyć.
Dobra.
No.
Trzymamy linę.
Oliwia.
Tu masz wszystko na ramionkach?
Tylko ja aż naprężę, wiesz, co?
Oliwka.
Tylko ja naprężę, dopiero czaszę napompujcie, żeby
Mhm.
Dobra.
się cofnąć, tak jak wiesz, jak z wózka. Małe to wiesz, żeby nie
Nie boisz się? To masz... Dobra. Okej.
Będzie fajnie, Oliwka. Będziemy sobie fruwać jak ptaki. A pan nas ładnie posadzi na ziemię później. Może jeszcze raz jej zawiń to, co? Czy nie?
Co?
Czapkę tak wyżej, bo nie będzie widziała całej atrakcji.
Trzymaj linę.
Patrz, lecimy! Ale ona fajnie szybko poszła! <laughs> Fajnie? O, ale wysoko! Fajnie? To dobrze. Sobie pofruwamy i zaraz będziemy schodzić w dół. Zobacz, jak łagodnie. Hej! Małe ludziki, co?
Tata cię woła.
Ja tak nie patrzę. Ręce.
Będziemy się chyba zbliżać do lądowania. To tylko ugięte nóżki i mięciutko, dobra? Jednak jeszcze polatamy. Na mięciutkich nóżkach, dobra, Oliwka? O. I na mięciutkich nóżkach.
Opa!
Super, pięknie. Pięknie.
O! O, Oliwka idzie do taty już.
No chodź, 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 uciekaj.
Fajnie było.
Dobra.
Dzięki ładnie.
Dziękuję.
Zwijamy.
Bym chciał jeszcze raz.
<laughs>
Jeszcze?
Gdzieś jaka operacja?
W ogóle się nie bała.
To myślałam, że ja
W ogóle się nie bała. Nic.
Idziemy.
Słyszy pan? Ja bym jeszcze raz chciał.
Następną sobotę może coś jak będzie pogoda.
Jedziesz następnym razem, z tatą razem polecisz.
No, tatę namawiaj.
Ja już mówiłem, że
To jest.
i też tak się wtedy będę.
zobaczymy na... Może...
Gratuluję fruwania.
Super, Oliwka.
Pogoda będzie lepsza.
W niedzielę chyba chrzciny czy coś tam ma.
Aha, sobota polecam.
Tato, to niech wie, że ja się niczego nie boję.
Tutaj przy ognisku zjedziemy, to będą mogli ogniskować.
No. To wiesz, można do Topolan jechać, ale można i tutaj pośmigać.
Bomba.
Rzeczy, jak tam do Topolan chcecie, no to tam też można ognisko zrobić.
Coś tam się rozliczyć? Za to ile?
5 dych od osoby płacimy.
To my musimy do samochodu biec.
To okej.
Artek, chodź!
Proszę. Dziękuję.
On zasnął!
To tata kurczę ci tyle.
Artek!
No, chcę polecieć.
Chodź!
A, zimno na razie.
No.
Oro!
Ale to naprawdę znaczy, to nic strasznego.
Nie. Ja wiem już, teraz to widzę.
No.
No, także bezpieczne i dzieci. To nie to, że to sam czy coś tam, to się kontroluje to wszystko.
No jak widać coś.
Także
Później bym na pewno chciał być.
No ale Artek był pierwszy ciągany. Na Wózkowicz na tym.
No.
Tak?
No. Jeszcze nie ciągałeś, nie? Na wóz.
na nartach?
Na wózku.
Nie, na wózku.
Wszystko? Nie. Tam do Zbyszka, z Poznania, tam chcą właśnie tam, żeby inwalidów nie pociągać, nie, tam, żeby do Poznania jechać.
Matko, jak powoli jedzie.
Takich właśnie niepełnosprawnych.
Ten to i nurkuje i w ogóle.
Nie jedzie.
I z żoną się kłóci.
No to
Po prostu.
Tak.
jest najbardziej niebezpieczny sport.
Czekajcie, czekajcie, bo tu kamera włączona.